Tak mama Steczkowskiej zareagowała na jej wygraną. Wyznała po latach. Justyna Steczkowska, nim zdobyła międzynarodową rozpoznawalność za sprawą Eurowizji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, już wcześniej zyskała uznanie Polaków, wygrywając Festiwal Opolski w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Artystka z nostalgią wspomina, jak przez telefon ogłosiła swoją wygraną mamie. Zanim Justyna Steczkowska po raz pierwszy reprezentowała Polskę na Eurowizji, rok wcześniej, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, wygrała koncert debiuty podczas Festiwalu Opolskiego z piosenką Moja Intymność. Wokalistka zapewniła sobie udział w tym koncercie, zwyciężając w pierwszej edycji Szansy na sukces, gdzie brawurowo wykonała boskie Buenos Maanamu. Reakcja mamy Steczkowskiej na jej wygraną w Opolu. Steczkowska pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku udzieliła wywiadu dla żurnalisty, gdzie wróciła pamięci a od wygranej w Opolu. Podzieliła się przy tym anegdotką, kiedy poinformowała o zwycięstwie swoją mamę. Artystka podkreśliła, że trzydzieści lat temu obieg informacji był znacznie wolniejszy niż dziś. Rodzice nie mieli telefonu, mieli tylko czarno-biały telewizor i radio. Zadzwoniłam do sąsiadki po tym festiwalu i mówię, pani Justynko, a mogłaby pani mamy poprosić do telefonu, bo chciałam jej coś powiedzieć. No i mama przyszła do domu tej pani, podeszła, redaktor, do telefonu i mówię: mamo, wygrałam festiwal w Opolu. Ten, na który chciałaś jechać, no tak, wygrałam ten festiwal. A coś mi ktoś chyba mówił na rynku rano, że ty chyba to wygrałaś, że w radio słyszał. A to ten festiwal, który razem w telewizji oglądamy. No tak, to właśnie ten, opowiadała Steczkowska u żurnalisty. Mama artystki nieco zakłopotana wielkim sukcesem córki zapytała ją wprost, owow, no i co teraz?